Witam Państwa bardzo serdecznie na Dniu Smaku Tradycji. Jest to projekt realizowany, dzisiejsza impreza jest realizowana w ramach projektu z Funduszu Inicjatyw Obywatelskich Lubelskie Lokalnie, mikrodotacje. Napisaliśmy projekt Stowarzyszenie Gorajszczyzna, a realizatorem jest Koło Gospodyń z Zastawia. Projekt się nazywa Kasza Kopaczowa i Kulasza, czyli jak smakuje tradycja. Dlaczego taki projekt? Wielu z nas pamięta bądź nie pamięta, ale kojarzy sobie dzieciństwo z pewnymi smakami, które już uleciały, których no, rzadko można spróbować w kuchni tej, którą teraz nam serwują, tak? A nasze panie z Koła Gospodyń Wiejskich Zastawia przygotowały te rarytasy, bo to trzeba tak nazwać, i będą za chwilę serwowały. Ale zanim to się stanie, zapraszam Państwa na obrzęd, który towarzyszy też, jest jednym z obrzędów, które towarzyszyły właśnie podawaniu tych naszych regionalnych, starych potraw. I ten obrzęd nazywa się kiszenie kapusty. Innym obrzędem, który też kojarzy się z potrawami różnymi i tak dalej, są to piżaczki. Mam nadzieję, że jak dostaniemy kolejny projekt, zaprosimy Państwa na piżaczki w zimie. Dzisiaj będzie kiszenie kapusty, natomiast jeszcze oprócz piżaczek, kiszenia kapusty, były to też, można powiedzieć, żniwa, było kopanie kartofli, gdzie się podawało kaszę kopaczową. Tutaj nasz pan ze Stowarzyszenia Wiesiek opowiadał mi, jak to on z dzieciństwa jeszcze ten smak kaszy kopaczowej pamięta. Tak, myślę, że nie tylko on, tylko większość z nas ten smak jeszcze gdzieś tam z tyłu głowy ma. Będą też serwowane takie piękne, piękne placki, które tutaj nasza pani Pycina i też inne panie z Koła Gospodyń upiekły na blachach. Także polecam Państwu przede wszystkim te placki. To jest naprawdę, naprawdę coś dobrego. Oczywiście do placków jest mleko prosto od krowy, nie takie z kartonu, jak się przyzwyczailiśmy, tylko prosto od krowy. Także tak, jest też masełko, pani Danusia dobrze zauważyła, to jest masełko też wyrób naszych pań z Koła Gospodyń Wiejskich, którym też można się częstować, właśnie te placki można smarować i objadać się tymi fajnymi plackami z masełkiem. Także tyle tytułem wstępu, zapraszam Koło Gospodyń Wiejskich do kiszenia kapusty. Proszę bardzo.
Chociaż życie nasze całe jest wypełnione troskami, chcemy ze szczerym zapałem zabawić się dzisiaj z wami. Chcemy ze szczerym zapałem zabawić się dzisiaj z wami. Porzućmy codzienne sprawy i nasze codzienne troski, a my dziś chociaż bez sprawy zechcemy zabawić wszystkich. A my dziś chociaż bez sprawy zechcemy zabawić wszystkich. By takich dni było więcej, chociażby w tygodniu jeden. I tego wszystkim zebranym życzy dziś koło gospodyń. I tego wszystkim zebranym życzy dziś koło gospodyń.
A teraz bierzemy się za kiszenie kapusty, chcąc zjeść kapusty kopoczowy. <laughs> Także
Chcieć ugotować, to trzeba pierwsze Ukisić.
właśnie.
No, bierzemy się za to kiszenie kapusty. Najpierw trzeba nakroić ją. Bo głowy trzeba dobrze wycinać, żeby nie było za dużo kubków. A tak może byśmy coś zaśpiewali przy tym obieraniu.
To zna, to pomaga. Tak. Wszyscy powtarzać, bo tak przy obieraniu kapusty to się śpiewało.
Oj, stary Jose, stary, potrzeba mi młody. Oj, stary Jose, stary, potrzeba mi młody. A żeby mi doganiała koniki do wody. A żeby mi doganiała koniki do wody. Oj, koniki do wody, koniki od wody. Oj, koniki do wody, koniki od wody. Stary Jose, bardzo stary, potrzeba mi młody. Stary Stary Józef bardzo stary, potrzeba mi młody. U sąsiada ładna panna, jak róża w ogrodzie. U sąsiada ładna panna, jak róża w ogrodzie. Ona to by mnie nie chciała, ale ojciec każe. Ona to by mnie nie chciała, ale ojciec każe. Ojciec każe, matka każe, bo dziad ma talary. Ojciec każe, matka każe, bo dziad ma talary. Co jo widno z nim poradzę, kiedy on taki stary. Co jo widno z nim poradzę, kiedy on taki stary. Roz się stary przycasował i mnie pocałował. Roz się stary przycasował i mnie pocałował. Jo się widno rozwesała, dziad się oblizował. Jo się widno rozwesała, dziad się oblizował. Oj, zmiłuj się Jezusie, zabierz dziada duszę. Oj, zmiłuj się Jezusie, zabierz dziada duszę. Bo jak ty się nie zmiłujesz, to ja sama muszę. Bo jak ty się nie zmiłujesz, to ja sama muszę. Bo jak ty się nie zmiłujesz, to ja sama muszę. Bo jak ty się nie zmiłujesz, to ja sama muszę. Owinę mu łeb pierzynę i dziada uduszę. Owinę mu łeb pierzynę i dziada uduszę.
Brawo!
A jak to dawniej bywało, czasami kobiety pojechały do miasta. No i taki był przypadek. Jestem ci Bartkowo, baba roboczo i zdrowo. Pojechałam ci do Warszawy. Chodzę, ja se tak chodzę po tej Warszawie, stanęłam przed takim okienkiem, patrzę, a tam pisze: kasa biletowa.
Stanęłam i tak se myślę, moje dzieciska to różne kasy jodały, ale kasy biletowe to w życiu. Podeszłam do tego okienka i mówię: poproszę 2 kilo kasy biletowej, a co? A ten pan powiadŏ: ale kobitko, tu się nie sprzedaje kasy biletowe na kila, tylko bilety do teatru. A to, myślę, rozkozie śmierć. Poproszę ten bilet. Doł mi jakiś taki kartonik, powiadŏ: pójdzie tak prosto, potem w prawo i na salę. Jŏ przylazłam, a tam tyle ludziska. Siadłam i siedzę. A tam na scenę wleciała takŏ panicka z saksockiem, a za nią panicek i krzyczy: „Gdzie jesteś, gdzie jesteś?” A jŏ już nie mogę wytrzymać, krzyczę: „Za Ksockiem, za Ksockiem!” A to przychodzi taki pan do mnie i mówi: „Cichojta, bo pójdzie do kozy”. Jeszczem się dobrze nie opamiętała, a ôni mówią: „Kobitko, bij w prawo”. A jŏ usłyszała: „Bij w prawo” i łup jakiegoś panoczka pod nos, jak czerwōnŏ wyskoczyła. A to przyszedł ten sōm pan, jak mnie zaprowadził do takiej kajuty ciemnej i mnie wypuścił, ja srano. Rano prosto pojechałam do chałupy, tam się ludzisków nazlatywało i pytają: „Bartkowo, jak tam w Warszawie?” A jŏ gŏdōm: „Źle, bo kozy mlyka nie dają”.
Niech pani wejdzie tam do środka. Tam
Dobra, dobra. Się robiło kiedyś.
No właśnie.
Przecież nie. Ze wsi.
Żeby nie wcięło krawatu.
Proszę Państwa, jest z nami wyjątkowa osoba, która reprezentuje gminę Goraj na różnych konkursach, na różnych przeglądach artystycznych. Zdobywa czołowe miejsca w przeglądzie śpiewaków i kapel ludowych w Kazimierzu Dolnym.
Od wielu lat czynnie angażuje się w działalność Koła Gospodyń Wiejskich. Praktycznie jest od samego początku w tym kole. Zawsze służy radą, zawsze służy pomocą. Także pozwólcie Państwo, że ten dzisiejszy dzień, ten Dzień Smaku Tradycji, będzie też takim podziękowaniem za ten całokształt twórczości i za dorobek dla pani Janiny Bydo, która jest z nami. Bardzo proszę Państwa o brawa. Także to dla pani taki skromny upominek w imieniu wszystkich nas zebranych. Wszystkiego dobrego.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
A kto?
Pani Janina.
Brawo.
Oddajemy głos pani Janinie i myślę, że poprosimy, żeby nam coś zaśpiewała.
Dziękuję bardzo za wszystko, ale wy nie wiecie, co oni mi zrobili. Wysłali mnie na emeryturę już. Ja mam 84 lat. Ja się czuję jeszcze młodo, a one mi budzą, że już pójść na emeryturę.
To weźcie, zaśpiewajcie coś i będzie dobrze.
Dobrze jest tym żonom, które mężów mają. Dobrze jest tym żonom, które mężów mają. Zaprzęgają do wozu i jadą do gaju. Naładuje pełen wóz, sama na nim siądzie. Wio, wio, mężu mój, odpoczynek będzie. Przyjechali do domu, dała mu serwatki. Przyjechali do domu, dała mu serwatki, a on się rozpłakał, uciekł do sąsiadki. Oj, kumie, kumie, zła żona u mnie. Oj, kumie, kumie, zła żona u mnie. Nic nie mówcie, kumie, Jeszcze gorsza u mnie. Wasza jak nawieje, chuć do siebie płakać. Wasza jak nawieje, chuć do siebie płakać. Moja jak nabije, to że jeszcze skokać. Kazała mi kury paść i kapustę siekać. Kazała mi kury paść i kapustę siekać. Kury jajka pogubiły, musiałem uciekać. Uciekałem do lasu, żona za mną z wałkiem. Uciekałem do lasu, żona za mną z wałkiem. Wróć, wróć, mężu mój, przyszła kura z jajkiem. Przyszedłem do domu, siadłem koło piecka. Przyszedłem do domu, siadłem koło piecka. Żona do mnie z wałkiem, aż jej pękła kiecka. Mówiła mi żona, ty stary pierniku. Mówiła mi żona, ty stary pierniku, jak się nie poprawisz, zamknę cię w kurniku. Możesz, żono, zamknąć, to jest dla mnie bajka. Możesz, żono, zamknąć, to jest dla mnie bajka. A ja cię uprzedzam, nie zniosę ci jajka. Na zostawiu góry, na zostawiu błoto, ale na zostawiu dziewczyny jak złoto. Ale na zostawiu dziewczyny jak złoto. Zostawioczek ci jo, zostawią się rodził. 3 lata mi było, do dziewczyny chodził. 3 lata mi było, do dziewczyny chodził. Do dziewczyny chodził, dziewczyny całował. Ale tylko co ich tatuś nie pilnował. Ale tylko co.
Dziękujemy bardzo pani Janinie za tak piękne i pouczające też piosenki, ale też humorystyczne. Nie wiem, czy ta kapusta się ukisiła już, czy się nie ukisiła. Pani przewodnicząca, jak tam jest? To ja zapraszam całe koło gospodyń wiejskich tutaj na środek i myślę, że podziękujemy im brawami za to wszystko, co przygotowały, za to kiszenie kapusty i też za te specjały, które no chyba z tydzień czasu przygotowywałyście panie. Zapraszamy koło gospodyń z Zastawia na środek. Dziękujemy bardzo, a teraz zapraszamy wszystkich na tę kapustę kopaczową. Smacznego! Na zewnątrz zapraszam tutaj do stołu, są jeszcze wolne miejsca, także proszę bardzo, zapraszamy wszystkich.
Gdzie idziesz?